Dzień dobry Państwu, troszkę inną kolejnością. Najpierw <laughs> ja będę mówiła, potem pan profesor. Witam Państwa serdecznie. Tak jak sam tytuł mówi, będziemy dzisiaj mówić o serach dojrzewających, ale w trendach kulinarnych. Ponieważ nasza mleczarnia od pewnego czasu zajmuje się serami długo dojrzewającymi, ale we współpracy z branżą HoReCa, dlatego też wiele uwagi poświęcamy serom, wiele uwagi poświęcamy cechom serów, tego jakie one są, jakie są ich wartości przydatności właśnie takiej pod kątem używania ich w kuchni, ale przede wszystkim w dobrych restauracjach. Moja część prezentacji będzie dotyczyła tego, żeby Państwa przekonać do tego, że sery są świetne w kuchni i w restauracji, ale oczywiście Państwa jako osoby związane z branżą serowarską do tego przekonywać nie muszę, że sery są dobre, wspaniałe i wyśmienite. Natomiast na pewno wszyscy Państwo jesteście również bywalcami restauracji, więc i konsumentami w restauracjach, dlatego też chciałam troszkę zachęcić właśnie pod tym kątem, dlaczego ser jest ważny w restauracji, ale oczyma szefa kuchni i co oni o tym mówią. Natomiast pan profesor w drugiej części opowie o cechach, na które zwracają uwagę szefowie kuchni, ale troszeczkę od środka tego sera. No właśnie, tutaj pierwsze zdjęcie było zachęcające, myślę, że apetyczne, wszyscy jesteśmy po obiedzie, także to jest dobry moment, żeby popatrzeć na te sery pod tym kątem. Dlaczego zaczynamy od sera w gastronomii, ale deski serowe? Deski serowe, wydaje się, są niczym nadzwyczajnym, tak? W różnych restauracjach mamy deski serowe, ale zobaczcie Państwo, jak one zmieniały się. Kiedyś była to jeden ser, jeden dodatek i to była deska serowa, tak? Potem one się rozwijały, dodawaliśmy różnego rodzaju dodatki, czyli te dodatki się zwiększały. Potem łączyliśmy je z innymi serami, tak jak na przykład my to robiliśmy, kiedyś pokazywaliśmy sery długo dojrzewające, czyli ten nasz bursztyn, rumień i szafir, ale pokazywaliśmy je też na przykład z serami pleśniowymi, które też są polskimi serami. No i potem okazuje się, że można łączyć je też z różnymi wędlinami szlachetnymi, które jeszcze bardziej nam tą deskę serową urozmaicają. A co dzieje się no teraz nie umiem obsługiwać prostych rzeczy.
A teraz mamy coś takiego w restauracjach jak Cheese Service. Jest to nasz autorski projekt w restauracjach na terenie całej Polski. Mamy już w kilkunastu restauracjach taki stolik serowy można spotkać. Jest to stolik, w którym mamy miejsce na prezentację serów. Oczywiście nie tylko naszych serów, bo nie chcemy zamykać się, żeby ta deska serowa była tylko i wyłącznie dla naszych serów, ale też mamy różne, żeby pokazywać różnorodność serowarską. Kelner w restauracji podjeżdża z takim stolikiem serowym do gości. Goście mogą spróbować i sami skomponować taką deskę serów, żebyśmy mogli mieć wpływ na to, jak ta deska będzie wyglądała. To jest troszeczkę taka zabawa, ale zabawa, która ma wciągać w gości w miły pobyt w restauracji, bo przecież jeżeli wchodzimy do restauracji, to nie tylko po to, żeby się najeść, chociaż przede wszystkim jest to pewnie naszym głównym celem, ale też, żeby spędzić miło czas i żeby to był czas spędzony w gronie znajomych, ale też żebyśmy mogli troszkę poeksperymentować. Dlatego też w wielu restauracjach na terenie Polski takie stoliki serowe można spotkać, więc zachęcam do odwiedzania właśnie takich restauracji. Kolejna rzecz, sery są produktami bardzo wszechstronnymi. Od momentu, kiedy wchodzimy do restauracji, ser możemy serwować. I tutaj, czy to w naszej restauracji, ponieważ mamy własną restaurację Bursztynowa w Warszawie, gdzie witamy gości na przykład takim czekadełkiem serowym, czy mamy koktajle, welcome drinki, w których też mamy różnego rodzaju chipsy serowe, czy dodatki serowe, kiedy oprószamy na przykład drink czy koktajl serem, czy też czekadełko w połączeniu z różnymi dodatkami, czyli już na starcie w restauracji możemy taki ser gościom zaprezentować. Kolejna rzecz, dania główne. Jest mnóstwo potraw, które są typowo serowe i które coraz częściej pojawiają się w restauracjach. Chociażby fondue serowe też jest w coraz większych, w dobrych restauracjach. Oczywiście w naszej restauracji Bursztynowej jest to jedno z obowiązkowych dań, no bo ser jest tutaj produktem podstawowym, ale też takie dania jak zupa serowa, czy dodatek na przykład do tatara, czyli do mięsa, czyli połączenie z mięsem też jest wyśmienitym dodatkiem, ale takie danie na przykład jak makaron serwowany z kręgu, czyli wydrążony krąg sera jest podgrzewany od środka, do tego dodajemy makaron i ten makaron pod wpływem tego ciepła jest otaczany pysznym serem, czyli jest to raz, że takie spektakularne wydarzenie dla gościa, więc jest ciekawe, więc to też wciąga gości w restauracji do tego, żeby miło tam spędzić czas, ale jednocześnie jest to danie takie smakowite i apetyczne.
Kolejna rzecz to desery w gastronomii. Ser jest też, okazuje się, o czym będę troszeczkę później mówiła dalej, dlaczego ten ser jest dobry w deserach, ale jest mnóstwo deserów w restauracjach, w których ser jest dodawany, czy to do mas serowych, do wnętrza deseru, że tak powiem, czyli do masy, czy też do wykończania tych deserów, a za chwilę powiem, dlaczego jest to tak atrakcyjne. Kolejna rzecz to są, no właśnie, tak to szybko. Kolejna rzecz jest to łączenie serów z różnymi dodatkami. To, że ser łączymy z winem, czy z piwem, czy z innymi alkoholami, już w tym momencie nikogo nie dziwi, ponieważ są to smaki, które się uzupełniają, czyli poszukujemy w produktach różnego rodzaju smaków, które ze sobą bardzo dobrze współgrają. Ale takim jednym z nowych odkryć, które pojawiły się w rynku gastronomicznym, jest to łączenie sera na przykład z herbatą. Jest to bardzo dobra alternatywa do tego, że czasami przychodzą goście do restauracji i nie spożywają alkoholu. Okazało się, że wtedy tego gościa nie ma czym podjąć, dlatego też powstało bardzo dużo drinków na bazie herbaty, ale też sama herbata. Prowadzimy też warsztaty, które pokazują, jak łączyć różnego rodzaju właśnie sery, jak wyśmienicie niektóre sery, na przykład ostrzejszy ser łączy się z innym gatunkiem herbaty i to rzeczywiście działa. I to naprawdę wydaje nam się, że herbata zawsze tak samo smakuje, ale wcale tak nie jest, bo inny gatunek sera zupełnie inaczej komponuje się z innym gatunkiem herbaty. Dlatego też, jeżeli byście Państwo mieli okazję spróbować, to bardzo gorąco do tego zachęcam. I teraz, co mówią na temat, dlaczego ser jest dobry w gastronomii, dlaczego szefowie kuchni tak chętnie sięgają po produkty serowarskie. My współpracujemy z bardzo wieloma szefami kuchni, dlatego też zapytaliśmy o opinię, jak mogliby rekomendować sery, co mają tak wyjątkowego w sobie, że chcą używać ich w swoim menu. I tutaj zebrałam kilka takich, wydaje nam się, bardzo, bardzo ważnych. Czyli to, po pierwsze, sery są produktami wszechstronnymi, czyli możemy je serwować w zasadzie od śniadania do kolacji, bo są to produkty, które doskonale sprawdzą się w menu restauracyjnym, ale też w menu hotelowym, właśnie w strefie śniadaniowej, przez dania główne obiadowe, po kolację, deski serowe, czyli też urozmaicenie wieczoru, a więc od przystawki do deseru, tam też idealnie te sery Pasują. Są to produkty, które okazuje się większość ludzi lubi. Wydaje nam się, że często słyszymy, nawet jeżeli jesteśmy na targach różnego rodzaju czy wystawach, gdzie prezentujemy nasze sery, czasami ktoś mówi, ja nie lubię sera, ale zazwyczaj jest tak, że dzieci nie lubią sera, ale może to jest dlatego, że po prostu niektórych smaków nie spróbowały. Natomiast w opinii wielu gości restauracji, o co pytaliśmy, okazuje się, że ser jest takim produktem bardzo lubianym, bardzo aromatycznym, z którym ludzie mają miłe wspomnienia i budzą w nich takie pozytywne emocje. Więc jest to taki troszkę psychologiczny element tego, dlaczego szefowie kuchni lubią sery w restauracji, ale wydaje się, że jest to też bardzo, bardzo ważne. Mają też niepowtarzalny aromat, ich smak, ich zapach bardzo przyciąga. Szefowie kuchni to porównują do takiej sytuacji, kiedy na przykład wchodzimy do sklepu i czujemy zapach pieczywa i wiemy, że chcemy go kupić. I ten ser właśnie też tak działa. Może nie w wersji takiej świeżej, ale na przykład jeżeli jest on już przetwarzany, czy kiedy czujemy, jak z kuchni wydobywa się zapach sera, to wtedy on powoduje w nas takie pozytywne emocje, że to jest coś dobrego, coś bardzo aromatycznego. To są produkty, które też dobrze komponują się z wieloma szlachetnymi produktami, typu na przykład dziczyzna czy ryby. Tak one się uzupełniają. Sery podkreślają walory na przykład mięsa z dziczyzny. Wielokrotnie braliśmy udział w różnego rodzaju konkursach kulinarnych, gdzie produktem obowiązkowym był właśnie ser i na przykład dziczyzna, czyli połączenie tych dwóch składników jest połączeniem niemalże idealnym, natomiast też bardzo drugim produktem to są ryby, które też podkreślają smaki. To idealny produkt do wykorzystania w menu degustacyjnym. Często restauracje robią tak zwane menu degustacyjne, kiedy prezentują na przykład 5 potraw i produktem wiodącym bardzo dobrze właśnie sprawdza się, że jest ser. To jest produkt, który, tak jak mówiłam wcześniej, możemy dodać do każdej części menu degustacyjnego i ono